Krzysztof Jackowski przewiduje ceny benzyny poziomie 23 złotych. Krzysztof Jackowski dał się poznać jako wielbiciel katastroficznych wizji. Chociaż Super Express oszacował sprawdzalność jego przepowiedni na zaledwie 20%. Polacy i tak skupiają na nich swoją uwagę. I dobrze pamiętają wszystkie te, które się w jakimkolwiek stopniu się sprawdziły. Jak proroctwa dotyczące arabskiej wiosny w 2011 roku, zmianę na stanowisku premiera Polski w 2016 roku, czy katastrofę ekologiczną na Odrze. Sam Jackowski lubi chwalić się, że w 2007 roku w wywiadzie dla Głosu Pomorza wspominał o nadchodzącym kryzysie finansowym. Było to na wiele miesięcy przed upadkiem banku Lehman Brothers, który wstrząsnął gospodarką światową. W ubiegłym roku Jasnowidz z Człuchowa przepowiedział szalejącą inflację i talony na węgiel. Jak wtedy przekonywał, politycy kłamią, przekonując, że sprawa jest pod kontrolą, oni już wiedzą, że to się szybko nie skończy. Próbuje się łączyć te podwyżki cen z jakimiś prawami rynku. Ale to się kupy nie trzyma. W najnowszej przepowiedni Jackowski zajął się cenami benzyny. W rozmowie z Super Expressem wspominał niby żartem, kiedyś wracałem z Warszawy i tankowałem na trasie. I mówię sobie, szlag by trafił 8 złotych. Nagle mi w głowie stanęło. Nie narzekaj. Nie narzekaj. I skojarzyło mi się, że cena będzie 23 złote. Krzysztof Jackowski nie upiera się akurat przy tej kwocie. Przewiduje jednak, że ceny benzyny znacznie wzrosną. Tylko Polacy będą już tak zrezygnowani, że nawet nie będą mieli siły narzekać. Ja nie mówię, że chodzi o to, że paliwo tak mocno urośnie, że go nie będzie. Może to oznaczać to, że inflacja tak zagalopuje i wtedy to nas nie będzie już bolało. Bo inflacja boli na samym początku. Potem jak to już wszystko runie, to nie będzie nas tak boleć. Jak my dojdziemy do ceny paliwa 15 zł, 12 zł, to przestaniemy się wówczas tym martwić. Po prostu uznamy, że jest rozregulowana wartość złotówki, że to już nie ma znaczenia, czy za 100 zł kupię schab z ziemniakami, czy tylko ziemniaki i muszę jeszcze 50 zł dołożyć do schabu. Przerażająca wizja? A może sprytna sztuczka polegająca na tym, że w ramach jednego przewidywania Jackowski podał trzy różne ceny paliwa? Sami ocencie.